Sleigh bells ring, are you playing? In the lane, folks are swaying. A beautiful scene, my heart feels serene. Walking through this frosty dream. Candy canes like stars so bright. In the park, under moonlight, hand in hand we stroll, never feeling cold. Magic whispers through the night. Oh, jingling bells, jingling bells. Every laugh and tale it tells. Feel the cheer in the air, winter everywhere. Heartfelt joy in every spell. Hot cocoa warmth we share. Scarves and mittens pair by pair. Snowflakes fall so light.
Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Vlogu przesyłkowym właśnie był kurier i odebrałam moje Black Friday'owe zamówienie z Biedronki. Tak, z Biedronki. Bardzo dobre wyprzedaże, jeżeli jesteście na czegoś w kupnie, coś sobie wypatrzyłyście w Biedrze. Nie ma tego w waszym sklepie, to nie wiem, czy wiecie, ale jest sklep internetowy Biedronka, możecie sobie popatrzeć, wypatrzeć, zamówić w lepszej cenie. Ja tak sobie wypatrzyłam właśnie dwie rzeczy. Pierwsza to był czajnik, druga to były właśnie takie pudełka, takie plastikowe regały na przechowywanie. Zaraz wam wszystko pokażę. Czajniczek już u mnie, proszę bardzo, czarny, z funkcją podgrzewania wody, z funkcją, <laughs> nie wiem, no, gotowania tej wody. Czarny pasuje tutaj do airfryerów, do naszych po prostu teraźniejszych rzeczy. Bardzo fajny, pika, jakieś tam dźwięki wydaje. Minusik jego jest taki, że nie ma znacznika wody. Będę płakać. Będę płakać, nie będę wiedziała, czy jest woda nalana w czajniku, czy nie. Będę musiała, wiecie co robić. Podnosić, sprawdzać, czy jest, czy... O, widzicie? No tak, pika. No. No ale dobra, kosztowało sto złotych, trzyletnia gwarancja, wydaje mi się, że spoko. I tak te czajniki trzeba od czasu do czasu wymieniać, no bo się zakamieniają. My odkamieniamy oczywiście, no ale od czasu do czasu trzeba wymienić, więc czajniczek. I zestaw takich tych koszów do przechowywania. Tutaj położyłam dwa na sobie, jeden na drugi, więc, więc tak, no z myślą o moim mężu, który po prostu ma masę rzeczy do przechowania, a nie ma gdzie. Więc po prostu fajnie, taki koszyk.
Wyciągacie. Wyciągacie normalnie i zabieracie ze sobą. Możecie po prostu cokolwiek do niego włożyć i przechowywać w takim czymś. Taki system. Wydaje mi się, że spoko. Ja mam w kolorze szarym, było jeszcze do wyboru naprawdę masa tych kolorów. Czarny, białe, po prostu podwójne, łączone. Mm, bardzo porządne. Przyszło to w całości, jak widziałyście, w wielkich kartonach. W całości, nie jest to skręcane. No plastik jak plastik. Po prostu uważam, że to jest tego typu plastik nie do zajechania. No ja tutaj potrzebowałam, wiecie, na ziemniaki. Jeden koszyk pójdzie na ziemniaki, jeden koszyk pójdzie na siatki zakupowe. No na takie badziewia, gdzie naprawdę nie ma gdzie tego trzymać. Więc dwa tutaj, jeden tutaj, właśnie na tego typu badziewia pietrusiowe, które leżą na stoliku w kuchni, jak widać. Więc wydaje mi się, że spoko, będziemy robić organizację. Jak tylko Piotrunio przyjedzie, będzie robił organizację swoich rzeczy i... I one też były zamówione tak na spokojnie. Na spokojnie, bo ja chciałam więcej tego zamówić, bo przydadzą mi się też do składziku, przydadzą mi się też do pomieszczenia technicznego, bo już powoli chcę wynosić rzeczy do, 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 do pomieszczenia technicznego, takie, z których, z których nie korzystamy, na przykład puste słoiki, takie tam rzeczy, które, które nie muszą być w naszym składziku, więc powoli tam mogę je układać, no ale na czymś to muszę układać, gdzieś to musi być poukładane, więc myślę o takich pojemnikach i myślę o takich półkach też za osiemdziesiąt, za sto złotych w Leroyu, wiecie. Takich półkach jak mamy właśnie w składziku. Metalowe z drewnianymi takimi sklejkowymi półkami, więc tak, więc myślałam, żeby tego kupić więcej, no ale najpierw zamówiłam trzy, zobaczę jak one wyglądają, jak się będą sprawdzać. Na razie wszystko jest na tak, na razie wszystko spoko, jakościowo spoko, plastik spoko. One dodatkowo są na kółkach jeszcze, bo <laughs> tak wam tutaj pokazuję jeden na drugim, ale możecie do nich też dokręcić kółka i kółka też są w zestawie. I uwaga, one były za sto sześćdziesiąt złotych za jedną sztukę, a ja dorwałam je za siedemdziesiąt złotych w Biedronce właśnie z okazji tych wyprzedaży Black Friday'owych, więc polecam. Polecam, jak dorwiecie właśnie w takiej cenie, <laughs> no to bierzcie. No, no już mam pomysły, już mam pomysły na to, gdzie by je jeszcze postawić. Ile by ich jeszcze kupić i gdzie by je jeszcze postawić. Kolejny dzień ze słoneczkiem przepięknym. E, od razu chce się żyć, e, to muszę przyznać. Ale ja przybywam do was jak tam, jak tam z moimi postępami, z zakupami kosmetycznymi. Trzymam się, dalej się trzymam. Cały październik, cały listopad nie kupiłam ani jednego kosmetyku dla siebie. Korzystam z tego, co mam, korzystam z tego, co mam w, w zapasach. Wspominałam Wam o tym, że kupiłam jedynie dezodorant, no ale tak jak mówiłam, rzeczy higieniczne, no tutaj nie wchodzą, nie wchodzą w rachubę, no ale kupiłam dezodorant, nie bardzo jestem z niego zadowolona. Jednak dezodorant, co dezodorant, to dezodorant, a co antyperspirant, to antyperspirant, więc dwa miesiące bez kosmetycznych zakupów i myślę, że spokojnie jeszcze grudzień przelecimy. Oczywiście, że kalendarz adwentowy się nie liczy, bo kalendarz adwentowy dostałam w prezencie. Jest to prezent na moje urodziny, więc tam będzie dwadzieścia cztery rzeczy, małe prezenciki również kosmetyczne, więc <laughs> to się, to się nie liczy. No nie kupiłam go ja, więc, więc tak to wygląda. No i jak tam moje postępy w nauce języka serbskiego? No muszę wam powiedzieć też, że robi się coraz trudniej. Robi się coraz trudniej, nawarstwia się tego materiału i jak już po prostu nie nadgonimy, nie nadgonię, jak nie będę uczyła się już systematycznie z od lekcji na lekcję albo nawet i więcej, no to już może być ciężej. Naprawdę już tutaj wjeżdża gramatyka. Chociaż muszę wam powiedzieć, że ta gramatyka bardzo podobna jest do języka polskiego. Jednak gdzieś po prostu te podobieństwa są, więc, więc tak. No i oczywiście wspominałam wam ostatnio, że zabieram się za naukę słówek. Chciałabym poszerzyć mój słowniczek. E, słowniczek, słownictwo e, słówek, <laughs> o ile tak to można nazwać, więc idę teraz w tym kierunku. Już ta cyrylica się ładnie u mnie zakorzeniła, umiem czytać, umiem przeczytać może z dukaniem, no bo z dukaniem, ale, ale widzę postępy, więc postępy jak najbardziej są. Nauka cały czas idzie dobrze. Zapraszam jeszcze na szybki projekt Denko z rzeczami tylko do twarzy. I tak wykończony Eveline, płyn micelarny dostępny w Biedronce, bardzo spoko za tą cenę. Myślę, że za dyszkę nie znajdziecie nic lepszego w takiej pojemności, co po prostu zmywa makijaż. Wykończone CeraVe, to tego stosował, to stosował mój syn. Duża wersja i mała wersja wyjazdowa dokończona, więc do mycia twarzy, do twarzy takiej, do skóry takiej problematycznej, wykończone. Wykończona też miniaturka żelu z Balea. E, mieliśmy na wyjeździe, w takim podręcznym bagażu w hotelach. Płatki pod oczy kolagenowe z Bee Beauty, bardzo fajne, przyjemne, tanie, do utrzymania w lodówce. Przyjemnie się je nosiło. Akurat miałam e, dwa te same, Pearl Extract i Pearl Extract, dwie. Dwie sztuki. Wykończony żel do powiek i pod oczy ze świetlikiem i algami. On był taki leciutki, właśnie bardziej na te miesiące letnie, więc też go wykończyłam. I toników, toników cała plejada, słuchajcie, tutaj, bo używamy razem z moim synem, tego używałam sama, bardzo fajny, przyjemny zapach, naprawdę na długo starczył mi chyba na pół roku i on był właśnie taki lejący, taki bardziej żelowy, ale bardzo dobrze mi się sprawdzał, skóra była super, bez jakichś tam wyprysków, niespodzianek, bardzo jestem na tak, kupię go jeszcze raz. Tutaj jest Selfie Project, um, tonik taki tutaj z um, Marihunen. Jezus Maria, z, jak to się nazywa? Z konopią, z wyciągiem z jakiejś tam właśnie konopi. Bardzo ładnie pachniał, też przyjemny, no szybko nam zszedł, bo nam się go przyjemnie po prostu korzystało. I tutaj jeszcze Love Me Green, też tonik. No mój syn jak psika, to tak, wiecie, bierze i psk, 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 psk. Niech wie kiedy kończyć. Nie wie kiedy kończyć. Wylewa tego hektolitry, więc tutaj u nas toniki schodzą. Jeszcze teraz szczególnie do tego urządzenia, które testuję, żeby namoczyć twarz. Maseczka wykończona z Apis Ideal Balance by Dane. To też była taka nawadniająca maska żelowa i częściej z niej korzystałam, kiedy było ciepło, bo ona była taka chłodząca, ona była taka właśnie żelowa, taka nawet bym powiedziała wręcz żelowo-silikonowa, więc bardzo przyjemna, super działała, skóra była super nawilżona po niej, widać to było, więc polecam, do niej też chętnie wrócę właśnie na ten okres wakacyjny. No i maseczka z Eveline, hialuronowa, nawilżająca, też tutaj jakaś, te maseczki można kupić w Biedronce, przyjemna. Mam kilka kupionych właśnie różnych kolorów, były różne wersje, różne kolory, też jestem na tak.
So light, brightening up the night, moments pure beyond compare. Laughter echoes down the street, merriment so sweet, children's voice.
Patrzcie to. Sista mi przywiozła coś takiego. To jest, nawet nie wiem jak wam to wytłumaczyć. To jest rozczyn, zaczyn do chleba. Wyjeżdża teraz z mężem na podróż poślubną. No i przyniosła mi te drożdże, czy co to jest, żebym karmiła. Mam karmić w środę i sobotę. Dokarmiać mam, w sensie. Tutaj jest drugi słoiczek z szejkiem. Będziemy dokarmiać razem, słuchajcie. Razem dokarmiać i razem odmierzać. Na razie siedzą w lodówce, więc zaraz je wsadzam z powrotem do lodówki. Yy, no taki do chleba, żytni. Rozczyn, zaczyn żytni, nie wiem, poprawcie mnie, jeżeli źle mówię. No, w każdym razie coś tu było, coś tu było pisane. No, będziemy się zajmować drożdżeczkami w najbliższych tygodniach. Halo, halo.
Kalendarz adwentowy mam tutaj dla Was. Otwieramy trójeczkę od razu. Trójeczka jest tutaj. Proszę o, proszę o. Twardy. Twardy to ciężkie do otworzenia. Wbicia paznokcia. Dobra. Tutaj w ogóle jest coś napisane. Be sweet to your skin. Balsam do rąk. Ych, wyciąganie też. Tak, balsam do rąk. Ritual of Sakura z osiemdziesiąt pięć mililitrów. Tak samo pachnie jak i ten, to mydło do rąk. Więc taki zestawik bardzo fajnie i bardzo przyjemnie. Lubię ten zapach. W ogóle teraz go używam. Teraz mam krem do rąk właśnie, e, miniaturkę. Jeszcze chciałam wam opowiedzieć o jednej rzeczy, e, bo nie opowiadam wam tutaj już za dużo o książkach, nie opowiadam wam tutaj za dużo już o, o filmach przeczytanych, o podsumowaniach i tak dalej, i tak dalej, ale o je-, jedno podsumowanie chciałam tutaj, e, wspomnieć. Oglądaliśmy razem z mężem, to jest Azja Express, e, kolejny sezon. No wiadomo, kto wygrał, od początku było jakby wiadomo, <laughs> kto, kto wygra, no bo już się skończył, e, skończył ten sezon, już po prostu był finał, mm, ale po prostu pomimo tego, pomimo tego, kto wygrał, myślę, że głównym bohaterem, najważniejszym bohaterem całego tego sezonu było państwo głowaccy. Już nie, nie wiem, jak mieli na, na nie, ko-, nie kojarzę już, jak mieli nazwisko. W każdym razie Piotr i Agnieszka. No słuchajcie, ile oni emocji w nas wywołali. A za każdym razem, przy każdej, przy każdej ich kłótni, przy każdym jej darciu, ja patrzyłam na Piotra, patrzyłam tak, co on na to powie. On po prostu siedział z otwartą buzią i nie wiedział, co jest grane. Ja mówię, dziękuj, dziękuj, że masz taką żonę jak ja, dziękuj, że ja się tak nie wydzieram, bo ja ogólnie w ogóle nie krzyczę, w ogóle się nie wydzieram, w ogóle nie krzyczę. Jeżeli już, to mówię podniesionym głosem. Mój podniesiony głos jest taki. Mój podniesiony głos jest taki. O, w ten sposób. I wyrażam swoje zdanie podniesionym głosem, ale nie krzyczę. Jak krzyczę, jak już muszę wydrzeć ryja, no to drę się podczas wołania, na przykład jak wołam mojego syna. On nie słyszy, on ma słuchawki, on siedzi, on gra, więc po prostu drę koparę na cały dom, wołam go po imieniu i, yy, <laughs> i to już wtedy krzyczę, ale w kłótni mi się to nie zdarza. No i po prostu my z taką konsternacją obserwowaliśmy tą ich relację i ona może mówić, że zupełnie inaczej zachowuje się w domu, że jest łagodna jak baranek, ale umówmy się też, na takich wyjazdach wszystko wychodzi i wszystko mnoży się razy dziesięć albo nawet i sto. Wyjeżdżam na wakacje, jeżdżę z ludźmi, obserwuję ich, e, widzę, co się dzieje, obserwuję siebie, obserwuję swoje zachowania. Wszystkie dobre cechy charakteru i wszystkie złe cechy charakteru wychodzą Pomnożone kilka razy, przez co są bardziej wyraźne, bardziej wyraziste, przez co bardziej, e, bardziej się poznajemy. No jednak jesteśmy po pierwsze na takich wakacjach wyluzowani, po drugie mamy jakieś oczekiwania, czegoś oczekujemy od tego wyjazdu, tak samo oni byli na tym wyjeździe, dodatkowo mieli stres, presję, czas, wyzwania, jakieś tam właśnie challenge, więc no wydaje mi się, że jednak to jest takie pitolenie, za przeproszeniem, że jej charakter jest inny zupełnie w domu, a inaczej zachowuje się na tym, na tych, na tym, na tej Azji, na tej Azji Express. Widać było też ich przebiegłość w tym, że mieli właśnie te koszulki z napisami tam w języku, nie wiem, filipińskim, z informacją, że jest to program telewizyjny, no już się po prostu zaczęli ci uczestnicy mocniej wycwaniać, no ale dobra. Drugi program już obejrzałam sama, chociaż chciałam namówić mojego męża na oglądanie. My mamy takie hobby wspólne, że oglądamy tego typu programy, jak wcześniej oglądaliśmy czterdziestki dwudziestki razem z mężem, wcześniej oglądaliśmy też program, no takie odmurzające reality show. No i zabraliśmy się mm, kiedyś za Love is Blind, no ale jemu się nie spodobało, więc my Love is Blind oglądałam sama. No i słuchajcie, też mam takie przemyślenia, kurczę, co się dzieje, co się dzieje, naprawdę te wymagania dziewczyn i zachowanie dziewczyn w stosunku do mężczyzn, kobiet w stosunku do mężczyzn jest dramatem. Ja nie mogłam na to patrzeć, jak kobiety traktują mężczyzn w tym programie, naprawdę. Już pomijam tam kon- konkretne osoby, ale chcę tutaj przytoczyć jedną parę, konkretnie parę z Haną. Oni deklarowali miłość, że są w sobie zakochani, że są parą dobraną na całe życie, po czym ona jechała do niego takimi tekstami, że zrobiłam z ciebie faceta. Mnie jesteś teraz taki, jaki jesteś. Ja ciebie uczę, ty ode mnie się właśnie uczysz różnych rzeczy, bo jesteś niedojrzały. Ja z ciebie zrobiłam, zrobię faceta. Kurde, no jak można takie rzeczy mówić? Naprawdę bezczelne są te baby w tym programie. Nie, niejednokrotnie była informacja o tym, że oczywiście, że Love is Blind, nikt nie patrzy na, nikt nie zwraca uwagi na wygląd i właśnie ta Hanna, o której tutaj mówię, ona bała się, bo ona była troszeczkę pulchniejsza i ona bała się, że zostanie oceniona przez to, jak wygląda, przez to, że ma więcej kilogramów i miała tam kompleksy, opowiadała o tych kompleksach i, i o swoim życiu, jak była traktowana, wcześniej jak była troszeczkę grubsza. Po czym spotyka się z tym swoim facetem i ma do niego ale, ma do niego problem, że on jest niższy od niej, że on jest niższy od niej. Więc to już nie liczy się jego dobre serce, nie liczy się charakter, nie liczy się ta więź, którą macie yy, po tych kilkunastu dniach spędzonych w kabinach. Nie.
Najbardziej ją ubodło to, że on był od niej dużo niższy. Ona nie będzie mogła ubrać szpilek, jak ona przy nim będzie wyglądała. Ona jest od niego większa, źle się, źle, źle się z tym czuje. E, I, i miała taką minę skwaszoną cały czas. E, facet był taki śmieszny, luźny. Oczywiście tam zgodzę się z nią, że był trochę mało dojrzały i, i do życia podchodził z takim totalnym luzem jeszcze, e, ale kobieta po prostu dramat, więc to nie tylko oni, nie tylko oni. Sporo osób miało właśnie takie podejście, niby love is blind, ale jednak wszyscy zwracają na to uwagę. Jednak gdzieś tam mówią o tym wyglądzie. Jednak gdzieś tam wyobrażają sobie, jak będą wyglądać. Nie wiem, koniec końców, na sam koniec są oczywiście śluby. I ze ślubów chyba były do skutku doszły dwa śluby. Reszta się wykruszyła gdzieś już wcześniej. Już nie życzyli sobie powiedzieć nie na ołtarzu, nie na ołtarzu, ale na ślubnym kobiercu już sobie nie życzyli powiedzieć nie. Rozsypywało się to o wiele wcześniej, więc nie wiem, czy ten program ma już jakikolwiek sens. Na pewno pozostawił we mnie taki dość duży niesmak i to, że kobiety teraz bardzo zwracają uwagę na wygląd, co jest dla mnie zmianą, takim czymś dziwnym. Tego nie było. <laughs> Tego wcześniej nie było. Oczywiście, że była część tak, część tak, ale nie wiedziałam, że aż na taką skalę. Nie wiem, ja mam takie mam mieszane uczucia. Patrzę na te dziewczyny, które, dla których liczy się wygląd i jest mi ich po prostu żal. Jest mi ich po prostu żal. Jeżeli ty zwracasz uwagę też tak, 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 tak bardzo zwracasz uwagę na wygląd faceta, tak myślę sobie, że jeszcze tego pożałujesz. Dajcie mi znać, co sądzicie, czy oglądałyście ten sezon siódmy ostatni, czy nie, czy zwróciłyście uwagę na tą Hanę. A, straszne, straszne to było.
Voices sing like a joyful spring in this wonderland we meet. Footprints trace our path so clear, memories we hold dear. In this winter, love is near, forever here. Seasons change, but not this cheer. Oh, jingling bells, jingling bells, every laugh and tale.